Tomasz Kuriata, dzień dobry. Już za moment Łukasz Bienias. A jak Łukasz Bienias, to oczywiście nie zabraknie tematów sportowych, biegowych. Szczegóły już za moment.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba.pl. Radio Doba.
Każdy na temat.
No i Łukasz Bienias nie pierwszy raz w naszym studiu. Witam cię serdecznie.
Cześć Tomku, witam.
Pogoda się trochę zmieniła. Rozmawiamy w deszczowy dzień, a takich deszczowych dni to u nas ostatnio nie za dużo. Ale w studiu nie pada, spokojnie możemy przeprowadzić rozmowę. Już niebawem, bo dobrze mówię, w październiku, prawda? Drugi Sowiogórski Festiwal Biegowy. Rok temu odbyła się pierwsza edycja. Mocno się zastanawiałeś, jak to będzie z tą drugą, no ale widać, że plan się iści i to wszystko zostanie zorganizowane. A ty jesteś takim człowiekiem, że jak już za coś się bierzesz, to już wiadomo, jak wariat. Prawda? To komplement oczywiście, nie? <laughs> Żebyś nie wyszedł ze studia, bo się obrazisz na tego wariata.
Jasne, no. Nie wyjdę, to raczej
No jesteś trochę wariatem.
zawsze w pozytywnym odbiorze słowo wariat też stosuję. Tak, no bardzo się cieszymy, że uda się zorganizować tą drugą edycję, chociaż do końca nie było to tak pewne, bo jak wszystko kosztuje i musieliśmy sobie spiąć to od A do Z. Nie chcieliśmy podchodzić do tematu troszkę po łebkach, że a może się uda. No nie, trzeba mieć przygotowany plan od A do Z na początku i tak mamy. Także ostatni weekend października Sowiogórski Festiwal Biegowy Volume 2 odbędzie się w troszkę zmienionej formie, natomiast nadal będzie to forma festiwalu dwudniowego biegowego.
No właśnie, bo ta nazwa jest taka zaskakująca, bo są biegi, wiadomo, jakiś konkurs, jakieś zawody. To słowo festiwal przy biegu pojawia się niezwykle rzadko. W sumie właściwie nie znam festiwalu biegowego innego niż ten, który ty organizujesz. Dlaczego festiwal? No bo wiadomo, o tym bieganiu za chwilę powiemy, ale co jeszcze tam będzie się działo?
Festiwal przede wszystkim dlatego, że jest to miejsce, czas, w którym odbędzie się przede wszystkim kilka biegów, tak? Czyli nie będzie to jeden bieg na piątkę czy na dyszkę, tak jak w mieście na przykład się odbywają, czy nawet w górach. On będzie się składał w zasadzie w tym roku z 5 różnych biegów.
No to mów, żeby zachęcić tych, którzy jeszcze nie są zdecydowani.
Tak, szczególnie dla początkujących bieg na dystansie, który się nazywa Dycha Plus, czyli w zasadzie 12 km i 400 metrów wzniosу. Muszę tutaj mówić o tych wzniesieniach, o tych metrach, ponieważ jest to, jak ktoś chodzi po górach, no to wie, że jednak trzeba troszkę pokonać. Te 400 metrów to jest 400 metrów pionu, tak? Także no już troszkę dla początkujących to już będzie dosyć wymagające.
Przedwczoraj wchodziłem na Śnieżkę, więc rozumiem różnicę w długości i wysokości.
To porównując na Śnieżkę, to powiedzmy te 400 pionu, może nie aż tyle, ale z domu śląskiego na Śnieżkę jest 300.
Nie?
Ten moment zrobił na mnie wrażenie.
Tak.
<laughs> Nie biegłem, tylko wchodziłem.
Drugi... Tak. Powiem ci, że początkujący spokojnie mogą chodzić w biegach górskich, co jest najlepsze. Dlaczego kochamy biegi górskie? Dlatego, że możemy w nich chodzić pod górę i nikt nas tego nie rozliczy.
Ja to samo uważam o biegówkach, powiem ci. <laughs> Nazwałem je chodzówki, bo ja w nich chodzę, a nie biegam. Także, ale no, skoro nazwali to biegówki, to niech tak zostanie. No ale opowiadaj o tych kilometrach i o tych przewyższeniach.
Tak. Drugi dystans w zasadzie koronny, który także był w zeszłym roku i mieliśmy na nim najwięcej osób, jest to półmaraton górski, czyli połówka plus. Każdy sobie nazwę sam do siebie dopasuje. To jest tak, to jest 20, w zasadzie 3 z kawałkiem kilometra,
Czyli ponad 20 kilometrów. A przewyższenie?
a przewyższenie jest 860 metrów. No chcieliśmy zrobić 1000, ale no troszeczkę nad tymi ludźmi się zlitowaliśmy i <laughs> zrobiliśmy 860. Ostatniej końcówkę trasy w zasadzie jest już zbieg do mety, także tam nie będzie już takiego hardkoru, jak planowaliśmy. I na pytania ludzi odpowiedzieliśmy tak naprawdę, ponieważ to ludzie zdecydowali o tym, że jednak my z kolei zdecydowaliśmy się ten festiwal zorganizować, bo dostaliśmy bardzo dużo maili. Ja się nie spodziewałem. E-maili, wiadomości na prywatnych wiadomościach i co najciekawsze, w ogóle ludzie do nas dzwonili. Mam takiego jednego pana Pawła, pozdrawiam serdecznie, z Gołdapi, bo był u nas, w ogóle z drugiego końca Polski i pytał się, czy będzie, bo był w zeszłym roku z rodziną i chciałby też przyjechać. <laughs> Także no naprawdę zrobiło to na mnie kolosalne wrażenie.
Ja przy okazji zrobi sobie pewnie jakiś krótki urlop.
Na pewno, natomiast na mnie osobiście zrobiło to kolosalne wrażenie i chciałem wewnętrznie bardzo, nawet dla tego samego pana Pawła, zorganizować te zawody. Udało się ostatecznie, wydeptaliśmy jakby wszystkie gdzieś tam ścieżki
I wybiegaliście nomen omen.
i wybiegaliśmy, także robimy w tym roku także maraton i ostatnio nawet padło, jest to maraton plus, tak, czyli miało być 46,7 kilometrów, no ale uchylę rąbka tajemnicy, że prawdopodobnie będzie to 51. No też maraton plus, ale 51 dlaczego? No dlatego, żeby ktoś sobie mógł zrobić swoje pierwsze ultra. No ultra się zaczyna jakby po maratonie, natomiast takie w środowisku biegowym, górskim, no trzeba jednak te 50 przebiec. Także prawdopodobnie będzie tak, że utkamy 51 kilometrów z honorową rundą wokół Jeziora Bielawskiego, gdzie będzie słyszał już tą metę, tę muzykę i już nie mając siły będzie chciał doczłapać, także będzie ten maraton. Uważam, że to będzie super wisienka na torcie.
Przyznam, że jak powiedziałeś o tych 20 paru kilometrach i tych 860 przewyższenia, to że to będzie jakby koniec atrakcji, ten już prawie ultramaraton, skoro mówisz, że powyżej 50 to już jest ultra, to musi robić wrażenie.
Tak.
To wszystkie imprezy? Biegowe? Bo biegowe pytam.
W pierwszy dzień, tak, w sobotę, które się będą miały swoje miejsce na kampingu Sudety i wbiegały jak w góry Sowie. Dodam tylko jeszcze, że na maratonie planujemy prawie 2000 metrów przewyższenia. Tak, no żeby nie było za łatwo, jednak maraton zobowiązuje.
No tak, żeby czuli, że byli w dobrym miejscu.
Tak. Natomiast w niedzielę robimy takie imprezy dwie biegowe, których nie ma w zasadzie w Polsce jakby nigdzie.
Przepraszam, na Mistrzostwach Polski są Mistrzostwa Polski jakby w skyrunningu, w biegu pod górę są, natomiast u nas jest uphill. Zaczniemy z Lasocina, tak jak w zeszłym roku, tylko w tym roku troszkę niżej, żeby jeszcze ciężej mieli, czyli spod Cichej Wody, z parkingu pobiegniemy czerwonym szlakiem i później pod wyciąg na Wielką Sowę, żeby nie było za łatwo. I później po godzince chyba, czy po półtorej startujemy z downhillem, czyli z Wielkiej Sowy przez Starą Jodłę z powrotem do Lasocina, tylko w dół, tak? Także jedna trasa tylko w górę, druga tylko w dół.
No, rozumiemy.
Bardzo wymagająca. W zeszłym roku byłem zszokowany szczególnie downhillem, gdzie z Wielkiej Sowy, tym naokoło w zasadzie szlakiem przez Starą Jodłę, chyba 16 minut ktoś przebiegł. No to dla mnie niebywałe. Musiał po prostu takimi susami lecieć, że <laughs> planowaliśmy około 20 kilku minut.
Sprawdź następnym razem, czy nie mają w plecaczkach jakichś skrzydeł, nie?
No nie, nie, nie. Mieliśmy sędziów lotnych na trasie, tak w tym roku też będą. Mamy nagrane filmy i to było coś niebywałego. Zresztą przyjechała do nas czołówka czeskich biegaczy górskich i
Ale rozumiem, te wszystkie minuty z zeszłego roku masz tam wszystko gdzieś tam rozpisane, więc rozumiem, że dzisiaj, znaczy dzisiaj w tym roku, jak już będzie kolejna edycja, znów będzie można, powiedzmy, te nieoficjalne rekordy pobijać, tak?
Tak, oczywiście. Tak, downhilla na pewno, natomiast na innych trasach zrobiliśmy modyfikacje. W związku z tym, że w zasadzie w koniec września, październik na kampingu Sudety, jak zapewne wiesz, ruszają roboty budowlane. Tam nastąpi troszkę zmiany, musieliśmy zmodyfikować trasę przede wszystkim gdzieś tam startu. Ale na uphillu też zmienimy troszkę trasę i dodamy im jeszcze pod górę, żeby jeszcze mocniej się zmęczyli. Dodamy fragment, który mieliśmy na biegu zimowym, który organizowaliśmy. To jest też taka freakowa trochę impreza, bo to było zimowy bieg 6-godzinny na Wielką Sowę i z powrotem na pętli. Wbiegaliśmy pod, znaczy my nie wbiegaliśmy, tylko wbiegali śmiałkowie.
Ja chciałem Państwa poinformować, że Łukasz Bienias miał przyjść tutaj do studia, żeby zachęcić do tej imprezy. Wszystko, co mówi, powoduje, że tych chętnych jest coraz mniej. Oczywiście wiadomo, że jest odwrotnie, bo są ludzie, którzy właśnie szukają takich wyzwań.
Powiem ci,
Jak usłyszą, że jeszcze dalej, jeszcze mocniej, jeszcze głębiej, czy wyżej, czy tam gdzieś niżej, w zależności od tego, jaki to jest bieg, tym z większą chęcią przyjeżdżają na takie zawody. Tak się domyślam.
pamiętaj, że 100 lat temu Pierre de Coubertin właśnie tak powiedział.
Tak powinno być, prawda?
Tak, dalej, mocniej, więcej.
Wyzwanie. To się dzieje. Nie musi to być olimpiada, może być to Sowiogórski Festiwal Biegowy.
Tak, także no wymagająca impreza na pewno będzie. Wiem, że przyjadą ci ludzie, którzy wymagają, którzy oczekują po prostu wielkiego zmęczenia, ale później jeszcze większej satysfakcji, oni przyjadą na te imprezy. Natomiast osoby, które chcą zapoznać się z biegiem górskim, to na pewno ten dystans 12-kilometrowy im to wynagrodzi, ponieważ w ostatni weekend października jest przepiękna pogoda w Górach Sowich. Liście opadają, te kolory urzekają po prostu ludzi, nas i wszystkich. Warunki biegowe są fantastyczne.
No, nasze góry, pozwolę sobie użyć słowa nasze, bo one są nasze i są, no dzisiaj są mniej widoczne przez tą pogodę, ale najczęściej widzimy piękne góry Sowie.
No są nasze.
Tutaj już niektórzy mówią, że tu jest jakaś taka mała obsesja w tym studiu opowiadania o tych górach, więc muszę Państwa jakby przekonać do tego, że ta obsesja będzie trwała, dopóki będzie to studio i będą góry Sowie. <laughs> Do samego końca, gór albo moich. Także to na pewno będziemy o tym, a tu ładnie już łączymy, nie dość, że mówimy o górach Sowich, mówimy o powiecie dzierżoniowskim, bo za chwilę też jakby ten kontekst poruszymy. Mówisz o bieganiu, ale będą też jakieś inne rzeczy, które powiedzmy z samym bieganiem nie mają nic wspólnego, ale mieszczą się jakby w tej formule festiwalu. Proszę o parę słów na ten temat.
Jasne. W ubiegłym roku jakby rozpoczęliśmy taką ideę współpracy z wolontariatem, z pomocą, zresztą osoby niektóre być może pamiętają, w zeszłym roku mieliśmy Sowi Dog Trail, czyli bieg z pieskami, mieliśmy kijkarzy. W tym roku zdecydowaliśmy tylko zawęzić jakby do samego biegania, natomiast idea wolontariatu pozostała. Jesteśmy w porozumieniu przede wszystkim z harcerzami, którzy jakby pomagają nam w całym przedsięwzięciu i Dzierżoniowskim Ośrodkiem Wolontariatu, który też będzie miał swoje stoisko na naszym biegu, na naszym festiwalu. Będą tam sprzedawane łakocie, wypieki i pieniążki będą zbierane na szczytny cel dla dzieciaków. Także zachęcamy przede wszystkim do przybycia i wsparcia tego. Będą profesjonalni DJ-e, którzy będą lokalni oczywiście, których znani
No właśnie, o muzykę chciałem zapytać.
będą prowadzili tą imprezę i w sobotę, i w niedzielę. W sobotę Krzysiu Powroźnik, którego znacie z wielu imprez, naprawdę da czadu.
No człowiek, który ma moc w sobie, żeby dobrze się bawić.
Tak, człowiek orkiestra, będzie i fotobudka, dużo fajnych atrakcji, naprawdę zapraszamy. Przy okazji, jeżeli nie będziecie biegli, a chcecie, żeby wasze dzieci się troszkę pobawiły, zapraszamy na Kids Trail, czyli takie biegi jakby dla dzieci początkujące, troszkę po przełajach, troszkę po wyspie w Bielawie. Także oczywiście tutaj w tym wypadku oczywiście
No, żeby zaszczepić tą chęć do tego, żeby później właśnie brać udział chociażby w tym, nazwijmy to, ultramaratonie górskim, bo to robi wrażenie na pewno.
tak, no to ta część oczywiście będzie bezpłatna, bo wiadomo, wszystkie dzieci nasze są i musimy zaszczepiać w nich sport.
Tutaj nie dyskutujemy, bo po to cię zapraszam, że właśnie zaszczepiasz w młodych ludziach tą ideę biegania. O tej idei biegania jeszcze na koniec dzisiaj naszej rozmowy. No to takie techniczne sprawy, gdzie się zgłaszać, jeżeli ktoś jest chętny, żeby uczestniczyć w takim czy innym biegu, to gdzie ma pisać, dzwonić, komunikować się, zapisywać, wpłacać wpisowe, jak to się będzie działo? Bo to się już zaczęło.
Tak, to się zaczęło, zapisy są otwarte na stronie ultimasport.pl, natomiast główne źródło jakby informacji jest na takim boomerskim serwisie Facebook Sowiogórski Festiwal Biegowy.
No, powiem szczerze, że od ubiegłego roku troszkę awansowaliśmy, tak, i mamy stworzone konto na TikToku, Instagramie, które no nie jest jednak mimo wszystko prowadzone aż tak na bieżąco, ponieważ mamy swoje lata i my raczej korzystamy wszyscy z Facebooka i tam.
Nawet jak się do tego nie przyznajemy.
No tak, tak, ale mamy tam dajemy różne filmiki, zdjęcia, także tam też są informacje, stamtąd też traficie na stronę jakby zapisów i tam uzyskacie wszelkie jakby informacje. Jednak mówię,
Te wszystkie linki są dostępne w opisie tutaj na doba.pl, Radio Doba, na Facebooku, na Spotify, gdzie tam sobie klikniecie, tam wszędzie będą linki właśnie do tych boomerskich Facebooków.
bardzo dziękuję. Tak, i szczególnie też chciałbym jeszcze przy okazji zaprosić, chociaż wiem, że to już coraz rzadziej odwiedzane są serwisy i strony internetowe, natomiast chciałbym zaprosić na osiągnijcel.pl bez polskich liter, tam jest informacja o wszystkich naszych imprezach, nie tylko o festiwalu, bo troszkę tego już zrobiliśmy i troszkę będziemy robić. Mam nadzieję, że tu, Tomku, jeszcze dasz chwilkę, żebym mógł dwie, trzy może rzeczy powiedzieć.
Wiesz, że lubię z tobą rozmawiać do mikrofonu, przed mikrofonem też wiesz, że ze mną raczej 5 minut rozmowy to jest coś, co się nam nigdy nie udało. Zawsze to jest dłużej, ale ja się od ciebie uczę, ty ode mnie, więc chyba po coś te rozmowy są. No ale teraz rozmawiamy o tym festiwalu. Przypomnę, wszystkie linki są dostępne, można sobie klikać, tak jak już wspomniałem, we wszystkich opisach. Taka impreza to też promocja. Promocja oczywiście biegania, no bo wiadomo, no ty jesteś od tego, żeby promować bieganie, ale też promocja regionu, gór. Czy to ci jakby to chodzi z tobą, jak mówisz o samym bieganiu, żeby właśnie promować nasze góry, żeby promować nasz region, nasz powiat, nasze gminy.
Wydaje mi się, że to chyba jest oczywiste i samo przez się rozumie, ponieważ skoro biegamy w górach Sowich, dlaczego nie moglibyśmy tego przedstawić dla reszty Polski? Ja w ogóle z tego założenia wychodziłem.
No chociażby pan Paweł z Gołdapi, tak?
No tak, ale w ogóle tu jest mnóstwo historii, których nie zawrzemy jakby w tej naszej tutaj rozmowie, bo wiadomo, czas gdzieś tam nas goni, natomiast mieliśmy telefony, informacje, czy nawet po zawodach w zeszłym roku, czy innych zawodach, które organizowaliśmy, że ludzie przyjechali dla samego, chcieli zobaczyć na przykład, jak wygląda to polskie Como, tak? <laughs> Wszyscy wiemy, o co tutaj chodzi, czyli oczywiście o Jezioro Bielawskie, cały kamping Sudety, ale ludzie tu przyjeżdżali, zostawali w górach. Słuchaj, robimy na przykład też Backyard w maju, taką imprezę też wariacką, o której już kiedyś tam rozmawialiśmy i ludzie przyjeżdżają na 3-4 dni. Na festiwal biegowy tak samo, przecież ludzie nie przyjadą tylko na jeden bieg, tak, na nie wiem, 10 km czy półmaraton, ale no nie.
Nie wracają do domu, tylko zostają.
No nie, jednak to jest taka różnica, że jednak na biegi górskie przyjeżdżają bardziej, że tak powiem, zaawansowani wiekowo ludzie w większości, tak, bo tak jak powiedziałem wcześniej, można sobie gdzieś tam pochodzić, pozwiedzać, pokontemplować sobie tą naturę, a u nas w okresie na koniec października, no pięknie góry wyglądają, są złoto jesienne takie, jaką my sobie wyobrażamy tą złotą jesień.
Ale tak fajnie, jak mówisz do mnie, to myślałem się, że nie mówisz do mnie, bo mnie nie trzeba do tego przekonywać, tylko do tych, którzy mają tu przyjechać, że macie wartość dodaną, nie tylko bieganie.
Tak, co chciałem... Tak, bo co chciałem powiedzieć właśnie odnośnie twojego pytania tak stricte, że miejsca noclegowe są na naszym tutaj powiecie wykupowane i to można się dowiedzieć od leśniczówki Kamień, tak, przez hotele, przez pensjonaty, nawet po mieszkania prywatne
Prywatne takie, tam, takie typu Airbnb czy tam
dokładnie tak, bo mam znajomych, którzy mi mówią, że jak pyta się, po co przyjechali, bo pyta rozeznanie na przykład znajomy, który ma mieszkania dwa, to mówi, że na przykład przyjechali na festiwal biegowy. No mnie to mega wtedy cieszy, prawda? Także no, na pewno promujemy mocno region.
To jest też korzyść też taka biznesowa po prostu dla ludzi, którzy jakby obsługują turystów, czy w tym wypadku tych biegaczy, ich rodziny. Poza tym to jest świetna baza wypadowa, żeby jak ktoś przyjeżdża z daleka, żeby pojechać do Wrocławia, zwiedzić Książ, Kotlinę Kłodzką i tak dalej. To jest super punkt.
Powiem ci w tym miejscu to, że bardzo mnie cieszy, naprawdę, szczerze bardzo mnie cieszy to, że rozumieją to u nas włodarze i burmistrzowa Pieszyc pani Enozel i burmistrz Bielawy pan Hordy. Naprawdę, oni wspierają nasz festiwal, tak, bo bez nich jakby nie miałoby miejsca to się odbyć, tak.
To zrozumiałe.
Wiesz, nie do końca, bo mam znajomych,
Znaczy to zrozumiałe, że bez wsparcia to by się nie udało, to chciałem powiedzieć.
tak, ale niekoniecznie wszyscy włodarze jakby wspierają. Mam mnóstwo znajomych jakby w całej Polsce, którzy organizują biegi, niektórzy się wycofują, tak, zresztą mamy tu taką wspólną koleżankę, której na przykład nie udało się zorganizować biegu tutaj niedaleko pod Wrocławiem, tak, no bo tego gdzieś tam wsparcia nie było, także nie jest tak różowo wszędzie, dlatego mamy...
Nie, nie jest to takie oczywiste, ale oczywiste dla mnie jest to, że jak jest wsparcie, to taka impreza wtedy jest po prostu możliwa.
Ale ona jest, ale wiesz, ona jest udana. Ona jest udana i ona zapisuje się jakby w pamięci biegaczy, którzy właśnie później pytają się, czy to będzie, bo chcielibyśmy wrócić, tak? Oni tu przyjeżdżają pobiegać, spędzić czas, zostawić pieniądze.
No ale słuchaj, ja też zrozumiałem, że nie zrobiłeś Sowiogórskiego Festiwalu Biegowego, tylko zrobiłeś pierwszy, mówię o zeszłym roku, Sowiogórski Festiwal Biegowy, po to, żeby jednak był ten drugi, trzeci i tak dalej, prawda? Bo ta idea ci przyświecała, żeby nie zrobić jednorazowej imprezy, tylko żeby ona była cykliczna, na ile to jest oczywiście możliwe. Okazuje się, że ten drugi festiwal październikowy się odbędzie. Słuchaj, mówisz o włodarzach Bielawy, Pieszyc, ale wiem, że też bez wsparcia sponsorów, tutaj taką kuchnię trochę naszych rozmów, przed rozmową właśnie mówiłem, powiedz o sponsorach. Powiedz dlatego, że bez takiego wsparcia po prostu taka impreza jest niemożliwa i dlatego chciałbym, żebyś tutaj parę słów im, że tak powiem, poświęcił.
Tak, no słuchajcie, bez pomocy sponsorów, czy to materialnej, czy niematerialnej, no nie ma racji bytu żadna większa impreza.
Od Olimpiady w górę zaczynając do Sowiogórskiego Festiwalu Biegowego kończąc.
Tak, no począwszy od restauracji Przystań Tu, która jakby zapewnia całe jakby zaplecze nam gastronomiczne, ludzi gdzieś tam też do pracy, do pomocy, bo bez rąk się nie da rady nic zorganizować. Ogromne wsparcie możemy liczyć zawsze na wszystkich imprezach od Grzesia Fixa, czyli Fix Catering Dietetyczny. No to rewelacyjne, nie dość, że firma kapitalnie się rozwijająca, robiąca już catering na całą Polskę, to samo przez siebie świadczy. Mamy pomoc od Centrum Odżywek SWD Dzierżoniów Kaufland, tak, która zapewnia zawodnikom izotoniki, wyżywienie, czyli to, co dla sportowców jest najbardziej potrzebne.
W momencie biegu oczywiście.
Tak, no w tym roku też będzie całe stoisko przez nich wystawione. Naprawdę wielkie podziękowania dla pani Eweliny, która po prostu czuje to mega i też no, każdą imprezę nam wspiera. Nie obyłoby się bez tu takiej no, dużej firmy jakby dzierżoniowskiej, czyli Galvanizer, Tutaj też po sąsiedzku właśnie, także naprawdę to jest dla nas też mega, mega duże wsparcie.
Tu są sąsiedzi nasi.
W ogóle z innej branży, biuro podróży Sweet Travel, tak? Czyli organizator jakby wycieczek tutaj dla wielu, wielu ludzi z naszego regionu też wspierają nasz bieg, nasze wszystkie imprezy, bo to nie jest tylko Sowiogórski Festiwal Biegowy, tylko naprawdę już w tym momencie około 8 czy 10 różnych imprez, które jakby organizujemy tutaj dla lokalnej i nie tylko społeczności. Wiem, że tych firm jest oczywiście więcej, natomiast pozwoliłem sobie wymienić te, które jakby w największym stopniu nas wspierają i co więcej, uznaliśmy jakby z organizatorami, że w tym roku każdy bieg będzie miał swojego patrona i właśnie każda z tych firm będzie się nazywała nazwa firmy i na przykład Półmaraton Sowiogórski.
Pomagają w tym wszystkim. Cieszę się bardzo. Doba.pl i radiodoba.pl zawsze wspiera twoje imprezy, wspiera twoją ideę tego, żeby zachęcać do biegania. Ja tylko przypomnę, że Łukasz Bienias, jak mówimy o bieganiu, to kto ma to i o tym opowiadać. Jest moim Państwa gościem. Za chwilę jeszcze jeden mały wątek biegowy.
Słuchacie Radia Doba. Radio Doba. Każdy na temat.
No już wiadomo, kto jest w studiu. Na koniec naszej rozmowy, oprócz tego, że przypomnę jeszcze, że wszystko można zobaczyć i poczytać wszystkie linki, które Państwa zainteresują, jeżeli jesteście zainteresowani uczestniczeniem w tym festiwalu, są dostępne w opisie tego podcastu. Ale masz nową ideę biegową. Znaczy może ona nie jest dzisiaj już nowa, bo gdzieś tam w głowie się twojej tliła, ale planujesz coś, co nie będzie już koniecznie związane z górami. Będzie to trochę, że tak powiem, na płaskim terenie, ale związane z bieganiem. Powiedz, uchyl trochę tych drzwi.
No uchylę drzwi.
Czy rąbka tajemnicy, jak to się ładnie mówi.
Tak, nie, uchylę drzwi i powiem, w zasadzie no nie ma co trzymać tego w tajemnicy. Sporo osób jakby pytało się mnie, dlaczego ja tylko w Bielawie, w Pieszycach robię te imprezy. No dlatego są piękne tereny górskie. No ale mówi, zrób coś gdzieś tam w Dzierżoniowie, tak? Niech coś się dzieje gdzieś tam tego biegowego. Trzeba było zobaczyć przede wszystkim, co jest, co mamy, czego nie mamy.
Jakie są możliwości, jasne.
Tak, i zdecydowaliśmy też tutaj z dzierżoniowskimi biegaczami, co możemy dać jakby od siebie i już poszły pierwsze kroki i tak w sumie można otwarcie powiedzieć, bo jesteśmy już po rozmowach jakby z polskimi przedstawicielami takiego angielskiego pomysłu, który od lat już się odbywa na całym świecie. Chcemy w Dzierżoniowie zorganizować Parkrun, a Parkrun to jest taka impreza, która polega na tym, że przez 54 tygodnie w roku, czyli co tydzień, co weekend.
No 52 bym raczej powiedział.
Tak, bo te dwa biegi są dodatkowe, czyli wielka przed świętami w grudniu i na Nowy Rok. Można sobie dodatkowo zrobić jakby taki początek roku.
A, rozumiem, dlatego 54.
Co ciekawe, w tym roku takie coś zorganizowaliśmy na Alei Bajkowych Gwiazd już, nie wiedząc, że taka jest możliwość pod szyldem Parkrunu.
Rozumiem.
Natomiast chcemy jakby się wbić w ten Parkrun światowy.
Tą ideę, nie? Bo to tak można powiedzieć.
Tak, idea jest taka, że są to 5-kilometrowe biegi po parku co sobotę o 9 na całym świecie. Każdy z użytkowników, jakby z uczestników otrzymuje swój unikalny numer QR kod, którym się loguje przed biegiem. Jego wyniki są zapisywane. Biegi oczywiście są na czas, ale możesz przebiec 5 km w 15 minut czy tam 16, ale możesz też w 50. Tu nie ma ograniczenia. Możesz przejechać na wózku, możesz sobie przejść. Chodzi o to, żeby zachęcić do aktywności.
Zrozumieliśmy, ktoś nie może biegać, tylko trochę szybciej chodzi, to też może w tym wszystkim brać udział.
Tak, oczywiście, tak, możesz też przyjść z kijkami sobie ten dystans przejść. Miejsce lokalizacji to jeszcze poinformuję. Oczywiście już jest wybrane, ale tak, żeby nie uchylać wszystkiego, na pewno będziemy informować.
Żeby był powód, żeby do mnie przyjść i o tym szczegółowo opowiedzieć.
Bardzo, bardzo bym cię prosił, bo masz duże zasięgi i dużo większe jak my, także bardzo bym dziękował za taką możliwość.
<laughs>
Natomiast fajnie to idzie i będzie to na pewno się odbywało w Dzierżoniowie. Także mam nadzieję, że do biegania zachęcimy coraz więcej ludzi. Nie chcemy, chcemy przede wszystkim, żeby to było darmowe, spontaniczne, ale jednak cykliczne.
Zachęcające do tego, żeby oczywiście przed tą 9:00 pójść na targi, kupić sobie świeże pomidorki czy ogórki, bo to też jest jakiś taki fajny zwyczaj, żeby się spotykać. Ja wcale teraz nie żartuję, że to pójście na to targowisko nawet w sobotę, żeby spotkać sąsiadów, znajomych i porozmawiać, ale możecie znaleźć właśnie o 9:00 chwilę czasu, żeby przespacerować się z psem, pobiec bez psa, czy poruszać się trochę. Ja przyjdę z psem.
Ja z chęcią naprawdę zapraszam, bo ważne dla nas było to, żeby nie organizować znowu czegoś jako konkurencję, żebyśmy rywalizowali, tak nie.
No nie, to też nie o to chodzi.
Czasami o to chodzi, ale no to wtedy sobie wybierasz takie zawody właśnie, nie wiem, jak właśnie Sowiogórski Festiwal Biegowy, czy na przykład Sowibieg, tak? Masz ochotę po prostu się pościgać, idziesz tam.
No dlatego mówi się, że jest sport i jest rekreacja. To traktujmy to trochę jak sport, a bardziej jak rekreacja, żeby po prostu pobyć też ze sobą, wyjść z domu, niekoniecznie przed Netflixem.
Tak. Nie każdy ma ochotę, dużo ludzi, naprawdę powiem ci, bardzo dużo ludzi się w ogóle wstydzi pójść pobiegać, chociaż jest tym super dużo lepiej już. Natomiast uważam, że jeżeli koleżanka jedna z drugą wyjdzie, kolega jeden z drugą w tą sobotę właśnie o 9 rano zrobić sobie 5 kilometrów, mam nadzieję, że to przemówi.
Ale wiesz, ta idea chyba, to już było ileś lat temu, że o zobacz, jakiś wariat, kurczę, ubrał jakieś leginsy i biega. W ogóle kto to jest, pewnie jakiś nienormalny. Dzisiaj to jest dokładnie w drugą stronę, że ta idea wychodzenia z domu, spacer, nordic walking, biegówki, w ogóle spacer po górach, tak, zdobywanie jakichś szczytów, to już staje się taką naprawdę normalnością. Widziałem w sobotę, ile było ludzi na Śnieżce, nie mówię tych, co z pecu sobie wjechali gondolą, tylko mówię ci, którzy jednak tam poszli, bo tam pod polskiej strony po prostu trzeba dojść.
Mhm.
Zwłaszcza od domu śląskiego tam na tą górę, to tak zrobiło na mnie wrażenie. Chociaż to nie był mój pierwszy raz i to jest właśnie ten element. Po prostu wyjść z domu. Nie chodzi o to, żeby rywalizować, od tego już powiedziałeś, są zawody odpowiednie, tylko do tego być może po to, żeby kiedyś rywalizować, jak już dojdziemy do jakichś dobrej formy. Także po to ta idea. Ta druga mi się, oczywiście ta pierwsza jest super, mówię o Sowiogórskim Festiwalu Biegowym, ta druga jest jeszcze fajniejsza tak społecznie. Jesteś też związany z Dzierżoniowem na różnych polach. Jesteś dzierżoniowianinem w końcu, prawda?
No tak.
No to dlatego też do swojego miasta trzeba przykleić trochę tej swojej biegowej idei. Pewnie. Fajnie lubię w radiu, jak ktoś mi pokazuje tam, wiesz, to mogę coś jeszcze powiedzieć.
Ale nie mówię, tylko pokazałem, bo jedna rzecz mi się przypomniała w wakacje, jak właśnie wychodziłem sobie pobiegać na, w cudzysłowie powiedzmy, trening, bo to raczej były truchty.
<laughs>
Strasznie mi się spodobało na Alei Bajkowych Gwiazd, jak była grupa kobiet i robiła jogę. Nie wiem, kto to robił, ale serdecznie pozdrawiam, bo to było coś niesamowitego i to rzadko się spotyka.
Ale to właśnie pokazuje, że jednak świat się jakoś, że świat się zmienia, tak?
Mega się to zmienia, mega się to zmienia.
20 lat temu jakbyś to zobaczył, to sam byś był zdziwiony, a dzisiaj
Strasznie mi się to podobało i
takie elementy stają się jakimś elementem życia.
tak, i takiego i miejskiej tkanki. Naprawdę serdecznie pozdrawiam organizatorów i uczestniczki, bo to było kapitalne po prostu. Ja mówię, ja sobie biegałem, ktoś tam sobie spacerował, a te panie po prostu tam gdzieś pod drzewkiem sobie ćwiczyły i różne...
Asany to się ładnie.
Tak, właśnie szukałem tego słowa, <laughs> różne... A ty jesteś przecież specjalistą.
Daleko mi do bycia specjalistą, ale wiem, o co chodzi, także tym bardziej popieram takie akcje. W ogóle popieram, żeby wyjść z domu, zacząć od rozmowy z sąsiadem, spaceru z psem, bo od tego się zaczyna prawdziwa aktywność. Nie kupujcie na początek super butów biegowych. Na początek nauczcie się spacerować po parku, żeby potem o 9:00 w sobotę pobiec
No, na pewno. Mhm. Móc sobie dokładnie poszurać nóżką.
w ramach park run.
Tak, i być szczęśliwym z tego, że zrobiło się 5 kilometrów. A od tego pójdzie dalej, jeżeli ktoś będzie miał ochotę. A jeżeli nie, to będzie mógł sobie co tydzień piąteczkę robić i najważniejsza jest częstotliwość i powtarzalność tego treningu.
Też będzie super. Jednego pytania ci nie zadałem, ale zawsze go zadaję i trochę znam oczywiście odpowiedź w takich sytuacjach. Będziesz biegał podczas festiwalu, czy będziesz tym, który to wszystko koordynuje?
Podczas naszego festiwalu nie, bo jednak trzeba nad tym wszystkim tutaj zapanować i zaplanować to, co jest zaplanowane, żeby było zrealizowane, bo dużo ognisk, że tak powiem, się pojawia, które trzeba dosyć szybko, mocno gasić.
Ale planujesz pobiec w maratonie nowojorskim.
No jest taki plan, żeby go pobiec. No.
No to słuchaj, jak
W tym roku było za dużo rowera niestety ćwiczonego i to bieganie poszło w tył, ale no już wróciłem jakby do biegania i przygotowuję się, tak?
do biegania. Ja trzymam kciuki, żebyście tam dolecieli i żebyś pobiegał, bo wtedy też chciałbym, żebyś mi poopowiadał, jak to w tym Nowym Jorku, czy po Nowym Jorku się biega, bo to jeden z najważniejszych maratonów w ogóle na świecie, prawda?
No samo szczęście takie, że mnie wylosowano, to szczęście i nieszczęście, <laughs> że tak powiem.
A wiesz, co ma najwięcej szczęścia? Dobra, nieważne. Nie. I Łukasz Bienias, na pewno boomer, dzierżoniowianin, fan biegania, organizator drugiego Sowiogórskiego Festiwalu Biegowego, był moim Państwa gościem. Bardzo Ci dziękuję, do zobaczenia na pewno, do usłyszenia na 100%, bo to jest radiodoba.pl. Dziękuję.
Super, bardzo ci dziękuję, hej.
Słuchaliście podcastu Radia Doba.
Radio Doba. Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba.pl.